Zatrzymaj się i nie przewijaj, bo jeżeli dzisiaj czujesz się inaczej, to może nie być przypadek. W tej chwili nasza Ziemia jest bombardowana przez potężną falę energii słonecznej. Burza geomagnetyczna klasy G4, jedna z najsilniejszych od lat, uderza właśnie w Ziemię. Pole magnetyczne Ziemi trzeszczy, jakby niewidzialna tarcza napinała się do granic możliwości. I wtedy na niebie powstaje coś, co od wieków nazywano tańcem bogów. My na to dzisiaj mówimy zorze polarne. Pojawiają się w miejscach, gdzie wcześniej ich nie widziano. Ludzie stoją na ulicach i patrzą w niebo, nie wiedząc, że oglądają skutki zderzenia potężnych kosmicznych sił. I tu przechodzimy do sedna sprawy. Ta energia to nie tylko piękno. Jest to prąd, który zakłóca satelity, GPS, sieci, a nawet nasze ciała. Wiele ludzi czuje dziwne bóle głowy, rozdrażnienie, bezsenność, niepokój, jakby coś w powietrzu drżało. To nie jest przypadek. Nasze ciała po prostu reagują na to, co się dzieje nad nami. Bo kiedy słońce atakuje, Ziemia odpowiada, a my jesteśmy pośrodku. Napiszcie w komentarzu, czy wiedzieliście o tym, czy widzieliście zorze polarne oraz czy odczuwacie jakieś dolegliwości. Jestem bardzo ciekawy. Oczywiście nie zapomnijcie zaobserwować mojego kanału, żeby być zawsze na bieżąco. Pozdrawiam.